Łamane przez dwa tysiące dziewiętnaście Rady Powiatu w Kraśniku z dnia dwudziestego czwartego kwietnia dwa tysiące dziewiętnastego roku uchwałą numer dwadzieścia cztery, dwadzieścia dziewięć łamane przez dwieście pięćdziesiąt trzy łamane przez dwa tysiące dwadzieścia jeden Rady Powiatu w Kraśniku z dnia dwudziestego siódmego stycznia oraz uchwałą dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku oraz uchwałą numer czterdzieści dziewięć łamane przez trzysta sześćdziesiąt sześć łamane przez dwa tysiące dwadzieścia dwa Rady Powiatu w Kraśniku z dnia dwudziestego dziewiątego czerwca dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, mając na względzie paragraf dziewiąty ustęp czwarty statutu, kadencja obecnej Rady Społecznej upływa więc dnia szóstego marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku. Stąd też konieczność powołania Rady na nową kadencję. W związku z powyższym zwracam się z prośbą o desygnowanie jednej osoby do składu Rady Społecznej Z O S w Kraśniku i przesłanie informacji w tej sprawie do tutejszego urzędu w gminie w terminie. Dzień dobry. W przypadku wątpliwości proszę o kontakt z Wydziałem Spraw Społecznych pod numerem telefonu. E, informuję Państwa również, że w, w obradach dzisiejszej sesji uczestniczy ilu? Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, jedenaście,
Co chciałem powiedzieć?
piętnastu radnych, co stanowi wymagane kworum do podejmowania prawomocnych uchwał. Reasumując, pismo to nakazuje nam, ta informacja ze Starostwa Powiatowego nakazuje nam powołanie na, na okres tak naprawdę dwóch miesięcy do końca obecnej kadencji przedstawiciela do Społecznej Rady Z O S u z uwagi na to, że, że ustawa wydłużająca kadencję do końca marca dwa tysiące dwudziestego czwartego roku nie uwzględnia
Nie, do kwietnia. Do kwietnia, przepraszam. Pani Przewodnicząca. Do kwietnia. Do trzydziestego kwietnia jest.
Ale nie, nie przerywajmy sobie, że niech pani przewodnicząca mówi.
tak, nie są spójne, nie zostały uregulowane kwestie prawne dotyczące desygnacji trwania Rady Społecznej Z O S u.
Ale pomyłka.
Czytelne dla wszystkich Państwa. Zatem, zatem czekam na propozycje, jakie Państwo mają.
Czytelne.
Dotychczas w tej kadencji reprezentowała naszą Radę radna Iwona Włodarczyk i kadencja, jak słyszeliśmy, jej wygasa i musimy powołać,
Przedłużyć trzeba.
Proszę?
bardzo proszę, radny Jan Albiniak.
Przedłużyć trzeba. Na dwa miesiące dla
Dziękuję. No, proponuję, żebyśmy wybrali tą samą osobę, która do tej pory była w tej społecznej radzie, pani Iwonę Włodarczyk. Już jest wciągnięta, wdrożona A nowa osoba musiałaby zdecydowanie, jeżeli coś tam się będzie się działo, od nowa jak gdyby rozpoczynać penetrację tego środowiska i, i wiele rzeczy musiałaby się i dowiedzieć, i nauczyć. Także zgłaszam kandydaturę pani Iwony.
No, nowa Rada, nowa Rada Miasta będzie miała za zadanie podjąć uchwałę to samo za, w nowej kadencji, na nową
Wyłonić tak nowego.
Czyli do trzydziestego kwietnia.
kadencję już.
No tak,
No.
Mhm.
dobry pomysł.
Dobrze, czy ktoś ma jakieś y,
Inne.
inne propozycje? Nie słyszę, zatem, zatem zapytam panią radną jeszcze, czy wyraża zgodę.
Tak, wyrażam zgodę.
Dziękuję bardzo. Pani Iwona wyraziła zgodę na kontynuację swojej działalności w Społecznej Radzie Z O Z U. Zatem przechodzimy do głosowania. Z uwagi na okoliczności odczytam i poproszę Państwa o głos w głosowaniu. Albiniak Jan Piotr.
Jestem za.
Bartysiak Zbigniew.
Jestem za.
Jaszowska Anna.
Jestem za.
Jamrus Jarosław.
Jestem za.
Kowalski Marek.
Jestem za.
Toporowski Jarosław. Kurek Paweł.
Nieobecny.
Latusiewicz Krzysztof.
Jestem za.
Lenart Agnieszka. A. Lis nieobecna.
Nieobecna.
Nieobecna. Lis Agnieszka.
Nieobecna.
Marcinkowska Angelika.
Jestem za.
Marcinkowski Zbigniew.
Za.
Michalczyk Jacek.
Jestem za.
Misiak Jerzy.
Jestem za.
Pomykalska Marzena.
Jestem za.
Posyniak Dorota, jestem za. E, Tomek nieobecny. Wilkos Wioleta.
Jestem za.
E, Ślusarz Krzysztof.
Wstrzymuję się.
Krecz Marian.
Jestem za.
Włodarczyk Iwona. E, czy Agnieszka Lis jest za? Jesteś za. Uwzględnimy jeszcze twój głos, bo napisałam nieobecna. Dobra.
Nie wiem za czym jeszcze.
E, dziękuję Państwu, Państwu bardzo. W głosowaniu brało udział
Jeden jeszcze,
siedemnastu radnych, szesnastu radnych było za, jeden radny wstrzymał się od głosu. Dziękuję bardzo. Przedstawicielem Rady Miasta Kraśnik w Społecznej Radzie Z O Z U została pani Iwona Włodarczyk. Dziękuję Państwu bardzo. Na tym kończę obrady siedemdziesiątej czwartej Nadzwyczajnej Sesji Rady Miasta Kraśnik.
Już pan się nie wybierać.
Dziękując Państwu za udział.
Amen.
Raczej.